I także tak, i siemanko, i kulfonianko, i bloczanko, i gadamy o armor standach na kwadratowej masakrze.
Ella.
<laughs> Tak, no bo nie wiem, czy wiecie, Bloczu dołącza na kwadratową masakrę. Wprawdzie jeszcze go nikt nie zaprosił, jeszcze mu nikt nie zrobił armor standów, ale dołącza na kwadratową masakrę.
Nie, nie dołączę. Tak, i teraz przyjdą do mnie dzieci i będzie: Bloczu, to ty jesteś na kwadratowej?
No.
Tak widać ludzie, jak słuchacie Coolphone'a. Nie, nie jestem na kwadratowej.
Jeszcze nie jesteś, ale będziesz. No ja ci mówię, że będziesz.
Nie będę, nie sądzę. Nie sądzę, że mnie ktokolwiek zmusi.
Będziesz na kwadratowej, nie wiem, ławce, będziesz na kwadratowej na przykład, albo na kwadratowym stole, albo na, nie wiem, będziesz na kwadratowych kołach jeździł w Trackmanii. W ogóle Trackmania wychodzi chyba gdzieś teraz na dniach, nie?
Jaka Trackmania?
Najnowsza.
To wychodzi coś jeszcze?
Tak. Ma wyjść jakaś Trackmania.
To nie wiedziałem.
Czekaj, kiedy ona ma wyjść? Siódme. Ty czekaj, ej, siódmego, to jest jutro, znaczy się w sensie w poniedziałek.
Dzisiaj.
Nie, dzisiaj jest siódmy? Nie, dzisiaj siódmy. Czekaj.
Dzisiaj jest 7.
Nie, czekaj, wróć! Ej, tak, siódmego tego, że lipca, dobra. Porypałem. Nie, no, nie mi się zgadzało, tylko miesiące trochę nie tak, nie? <clears throat> Tak, siódmego, dlatego mi się porypało.
7.7, dlatego miałeś 7.
No ma być jakaś Trackmania. Z tym, że tak trochę dziwnie, bo przynajmniej tego, co gdzieś udział oglądałem trochę na ten temat, że ma być tak, że to ma być to jakby trzy wersje płatnościowe, nie? Ma być darmowa, ale to ma być głównie single player i z multi to tam chyba niewiele.
Aha.
Ma być jakaś taka subskrypcja bodajże 10 euro chyba rocznie. Co do jakichś tam podstawowych map będziesz miał dostęp. No i jakaś subskrypcja 30 euro rocznie lub 60 euro co 3 lata. Jakaś tam już najbogatsza tak jakby wersja, nie? <clears throat> No, przy czym podobno już nie planują kolejnej Trackmanii wypuszczać, tylko mają tą rozwijać po prostu już do końca, nie?
No to bez seksu w ogóle.
Takie coś sobie myśleli.
No ale no totalnie bez seksu to tak.
No.
Przecież większość graczy no nie będzie wydawać na przykład tam dychy rocznie na grę, tak?
No. To jeszcze wiesz, tak jak faktycznie, nie wiem, nawet tak jak ty w Niemczech, czy gdzieś tam jakieś takie, wiesz, Anglie, Francje i tym podobne, to jeszcze nawet to 60, tak, to 60 euro na 3 lata, no to w sumie, no to dla nich to jest, no grosze, tak, można powiedzieć.
No to ci prędzej. No ja tyle dostaję praktycznie w miesiąc, bo ja w miesiąc dostaję 5 dych sobie, tak?
No widzisz, no. No.
Od rodziców.
Także to jest, tak, ale no
No to powiedzmy, że w miarę, okej. Ale no wypulić dychę rocznie za średniej półki wersję,
no.
no dla niektórych to będzie już zdzierstwo, nawet w Niemczech.
No.
Bo w Niemczech na przykład wiele osób z mojego kręgu na przykład narzeka na takie battle passy, które są płatne.
Mhm.
I niektóre battle passy też właśnie kosztują coś koło 10 euro na przykład na sezon, tak?
Mhm.
Sezon też trwa zazwyczaj gdzieś koło roku, coś takiego. Nie no, może pół. I ludzie naprawdę na to narzekają.
No ale no mówię, no niech byś nawet to, wiesz, to 60 euro dał na te 3 lata, tak?
Przynajmniej ci ludzie, których ja znam.
No to wiesz, to jest w sumie tak jak dla Polaka 60 zł na 3 lata, tak? No i to jest okej, ale no w polskich warunkach to wychodzi 240 zł na 3 lata.
No to to jest spoko.
To już jest, no, jakby nie patrzeć, no pewnie teraz więcej, bo teraz euro trochę podrożało, więc to jest tytuł AAA praktycznie.
Tak, 240. Nawet chyba trochę więcej, wiesz?
No, <laughs> taki naprawdę dobry tytuł AAA. 48. Boże, co to tak kiepsko przyjechałem? Dlaczego tak?
Nie wiem.
No ty mnie objechałeś, nie wierzę. No, 40 jest, <laughs> 48, 28 sekund zrobiłem.
Serio?
Nie wiem.
Co się stało? Kiedy się ten świat tak zmienił?
Nie wiem.
1-0.
Masakra, jest źle. <clears throat> Jest źle.
A, będzie gorzej. Gdzie tu jest meta?
No właśnie. Jest w ogóle?
Jeez, chyba... Chcesz mi powiedzieć, że to będzie okrążeniówka?
Nie no, chyba nie, bo ten start jest...
Multilap.
Nie!
Patrz na górę.
Dlaczego?
Co jest?
Zależy kiedy. Co oglądają, czy co nagrywają, bo nagrywają to jest niedziela, a oglądają jest czwartek. Nie, środa, sorry.
Nie, nie o to chodzi. Nie, ja się zastanawiam, gdzie ja mam tu jechać.
Na prawo masz wyskoczyć. Ale potem to nie mam pojęcia.
Wiem. Teraz już wiem, ale...
Ale to, że to jest multilap, to wcale nie... Dlaczego takie coś jest bezsensowne jest multilapem? Przecież to jest totalnie bez sensu, żeby to... What the hell?
Się... Rozumiem LOL Mapsy, szanuję i w ogóle, ale... No nie. Sąsiad, wyrzuć ten młotek, bo cię zaraz
To się
będzie mi tutaj obrazki przywijał w sufit, no.
w ogóle idzie pod tekstury wpakować, nie? Aha.
Pierdzielisz.
Jak tu można robić multilapa? To się nie da robić multilapa.
Da się.
No to też lepiej ci wyjdzie, jak wystartujesz od zera, niż robić multilapa.
To tak, to racja. Ale nie zmienia to faktu, że się da.
Chyba żeby się backspace'em to ewentualnie to tak.
Fajnie. Plecy. Lubię to.
Ej, piąty jestem, szósty.
No masz. Ja 14, ale to ja tak przyjechałem do życia, że...
Że sam się tego wstydzisz, że przejechałeś.
Ta. No i ja bym się był nie zrypał, tylko wjechał w metę, to bym miał całkiem fajnego czasa, powiem ci, ale no... Ale się zrypałem.
Kurde, ja na tej ziemi tam rypię mocno.
Bo tam się idzie pod tekstury wpakować. <clears throat>
W sensie na tej ziemi zaraz za checkpointem, jak zjeżdżasz i później wjeżdżasz przed drugi checkpoint, to ja tam na tej ziemi przed drugim checkpointem kupczę mocno.
Mhm. Mhm. No i mi się wracało znowu.
A który jesteś?
22, ale to tak kiepsko jeżdżę, że to jest masakracja.
No ja już jestem 17.
Kuźwa, ty cholerny wystający dirt tam taki jest, jak jest, masz trawę i zaraz się ten...
Tak, on jest taki do dupy.
Tak, no mówię, tam się idzie pod tekstury wpakować, nie?
Tak mocno, bo no przez niego przecież prześwitują tekstury.
No.
W sensie on prześwituje, nie?
Mhm.
Widać skybox za nim.
Właśnie nie wiem, jak tutaj przejechać tak sensowniej, nie?
Boczkiem, boczkiem.
Ale to kurde, tak całkiem boczkiem.
Pakowało mi się jedno koło pod tekstury, no po prostu.
<laughs> PKP.
Niech cię szlag, Pepe, panie ziemio.
Jest takie to trochę to jest takie porym pampalone, no ale co zrobisz?
Pari pam pam pam.
Skibidi łapapa.
No i poprawiałbym czas o sekundę i wpakowałem się w ten silniczek taki.
Przejechał. No ja teraz przeskoczyłem całkiem z drugiej strony, nie? Dobra, jadę, może teraz poprawię. A może nie.
Łabu dziabu, be.
A, bo to szło tak jeszcze inaczej zrobić.
B.
No nie trafiłem w metę.
Co? Jak?
Kurde, jak daleko strasznie, 32.
Który jesteś? Który jesteś? 26, 2-0.
Jak mijałeś tego checkpointa drugiego, to całkiem tam na lewo jechałeś. Mijałeś całkiem tego dirta, tylko wjeżdżałeś tam pod ten daszek taki, nie? Tam można było.
A no faktycznie.
I tak fajnie się tego dirta wtedy omijało, tego dziwnego. No kurde, no i dostanę dzisiaj wżyć. Oj, oj. Oj, oj. O, może nie? Tu będzie takie trochę ciasne, coś czuję. Bo dużo speederów jest.
Ale ogólnie prosto, tak praktycznie prosto, także to może mogę mieć szansę. Marne szanse, tak po francusku, ale mogę mieć.
Czy ma to coś wspólnego z tym, że właśnie wyszedł Francuz z serwera?
Nie. Wyszedł? A faktycznie. <laughs> Aha, dobre. Nie było tematu, że to będzie proste.
13.
13. Czy coś.
26.
24.
A ty.
Mówię, to będzie strasznie ciasna i to będą takie różnice czasowe dosłownie na setne już, nie?
22. Już 24.
33, masakra. A poprawiłem, nie?
Ale masakra, między mną a typem z top 1 jest 25 setnych różnicy.
No. Jest taka na żyletki, że... Nie, tutaj wszelaki drift jest nieskazany. To trzeba tak po prostu to przejechać idealnie, że... O, poprawiłem jeszcze.
Ile, który jesteś?
29.
To będzie co, 2-1?
A który jesteś? O!
23.
Kurde, to jest takie ciasne. Powiedziałbym jak co, ale to tak trochę nie pasuje.
34.
No najgorzej, ale 31, tak, mimo wszystko. Dobra, to jest szansa, będzie 2-1. Jest nadzieja.
Zastanawiam się jeszcze nad jednym. Spróbuję tego myku. Nie wiem, czy to się uda. Chyba niekoniecznie. Ja pomyślałem, żeby może przed tym drugim boosterem trochę airbreakować, nie? Żeby więcej boostera załapać, ale to chyba nie ma sensu.
Nie wiem.
Nie możesz poślizgu zrobić. No co ty, no tuszegi? No i zrobiłem dwa i co? <laughs> I gorzej. <laughs>
Dobra, ostatnie dwa przejazdy max.
No to już mój ostatni. Chyba że zrypię po drodze.
No to ja zrypałem po drodze i mam ostatni przejazd.
No nie.
No i zrąbałem.
32.
No to co?
2-1.
2-1.
Świetnie, to nie przegrałem całkiem. Także dzięki ci za jazdę, wam widzowie za obejrzenie.
Ja wam też.
I
Coś tobie.
pa.
I pa. Bam bam.